Yeah.
Witamy w kolejnym odcinku tutaj.
Gdzieś w tej pracy trzeba troszkę chyba bardziej spiąć dupę, bo ostatnio daliśmy sesiana lekko.
Bierzemy blondyna. Słuchaj, daj nam swoje DNA. Ty sona? Ty son.
On, Cameron.
A, psipał.
O, poprosił próbkę DNA.
Zniknął. Ale frajer. Ćwicz dalej to analizowanie. A nie, już nie musisz.
A ty jesteś odklejony, chłopie.
Czemu? Nie.
Czyli co Nikiel na dziś skończył ze szkołą? Uczy się zadowalająco, ale jego nauczyciele ze szkoły, liceum imienia bla, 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 uważają, że mógłby z łatwością poprawić swoje oceny. Wystarczy dać z siebie jeszcze trochę wysiłku. Nie, on ma być menelem. Pokaż, jaką pobiera tą próbkę.
Daj mi próbkę. Nie, nie, nie.
Nie, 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 dzięki, nie. Sorry, stary, nie umiem w fellatio.
Ale suchar. Ja potrafię. Gadaj z nim. Nie jest tego wart. Tam ma bebech. Z tym gadaj.
O, jaki bebsun.
Fajny bebzon. Ten też przed to mi ucieka. To jest trochę nie swój. To może nam nie dać.
Słuchaj, potrzebuję trochę twojej wydzieliny.
To brzmi źle. Dlatego to jest genialny pomysł. Za chwilę kończymy pracę i kolejny raz nic nie zrobiliśmy. Rozwijamy się. W sumie to już się nam nie kala nic tutaj zrobić, więc idź po prostu, walnij kloca. The fuck? Cóż za pracowity dzień.
Gadasz jak stary dziad.
Ja jestem stary. Co ci jest? A. On się sobą zajmie. O, ale hopę. Po co talerze? Masz patelnię. Z niej też się da jeść.
No skąd ten talerz?
Ale oszukał. Frajer nas okłamał.
Idź do tego sklepu z bibelotami. Ja ci pokażę, gdzie on jest. Daj, patrz. Tu. Co? Uuuu. Tu chodź.
To jest kurde grubsza sprawa. A się z bazą kontaktuje.
<laughs>
No ale przypał.
Mamy! Mamy chyba.
Tak. Jeśli się nie mylę, to właśnie posiadamy te tajne akta.
Oh my god.
Bo to było to zdjęcie, nie?
Czyżby poszło do przodu?
Muszę w ogóle zobaczyć, czy mamy te tajne akta.
No chyba nie. Ajajaj.
Ej, a teoretycznie byśmy nie mogli tego sprzedać?
No, możesz sprzedać. No.
<laughs> Odkryłem, jak zarabiać kasę w Simach.
<laughs> A czemu diament jest od tego plambitu tutaj tańszy?
Nie, może Plumbi to jest jakiś legendarny.
No. Dobra, musimy jej udowodnić, że jesteśmy tego wart, czyli zapraszaj Maćka na chatę.
Tu.
O, wykręt. A to ta sama, co z poprzedniego odcinka.
No.
Kto oglądał, ten wie.
Dobra, to razem z nim spróbujemy pogadać. Jesteś piękna. Kocham cię.
Uuu, la la. Zjedz owoc, poznaj pokój.
To wszystko przez ten dekolt. Nie, nasz Sim stwierdził. Łóżko better. Batwoman, good łóżko. Łóżko.
No i nie ma tego Maćka.
Jest, ty, imprezujesz z synem.
Maciej, jaki tu uzdolniony, ja żem nie wiedziała. Ty, ale a co jak nasz syn jest ciepły?
Ten się ciepły?
<laughs>
Tylko ja będę go kochał i tak. Znaczy co? Nie kocham.
Ja też go będę kochała i tak.
Ja nie kocham tego syna, więc mam to...
Poproś o materiał dowodowy z bazy wojskowej. Jesteś naszym przyjacielem. Powinieneś nam go dać. Zdjęcia z powietrza? Ty, daj nam więcej tych aktów, bo ty jakieś do dupy te akty dałeś. On nie chce nam dać karty dostępu. Ale ty jesteś bezużyteczny, Maciek.
Możemy jego DNA wziąć. Sklonujemy Maćka. Będzie więcej Maćków. Użyj dowodów z wyposażenia Sima, aby stworzyć tajne akta.
Co? Ach, 15, czyli takie buty, dobra. Widzę, że
Ale się wytęża na tym kiblu.
troszkę.
Ja rozumiem, sranie czasem męczy, ale skinny boy.
No. <laughs> Widziałeś jego minę?
Był skupiony. To było dobre sranie.
<laughs> Nie, musimy w ogóle zadbać troszkę o naszych simów, bo ten tutaj fajnie ciężko pracuje, mamy już 9000, więc kup kurde staruch.
No nie wiem, ta prycza była fajna i ją teraz usuwasz. Się przyzwyczajaj, staruchu.
A wiesz, że simowie mogą spać w...
Trochę OP.
Troszkę. A powiedzmy, że nagle powiedział w pewnym dniu, że go bolą plecy i musi sobie, gdy twoich rodziców dotyka wiek kryzysu średniego i sobie po prostu kupują jakąś mega ekskluzywną rzecz, a tymczasem ich chata wygląda w ten sposób. I macie takie łóżko właśnie, co odstaje wtedy. Tak to wygląda troszeczkę. Dobra.
Komputer się po prostu przegrzał, on już nie wytrzymuje.
No chyba tak. Pa.
Syn tam pompę nawala, no ma to w dupie. Dla niego się liczy progres.
Jak coś
Pa, jaki zadowolony. Biceps rośnie, jest progres. Biceps równa się samica, samica równa się pieniądze.
Czekaj, bo ja mam pomysł.
W sumie brak, nie ma progresu.
Powinien się zaprzyjaźnić z jeszcze jednym typkiem w ogóle od bazy wojskowej. Ich jest tam najwięcej przy tym barze. I ogólnie mordeczki, zauważyłam, że coś za szybko wychodzicie z tych filmików, więc jeśli jeszcze jesteście, dajcie o sobie znać, zostawiając komentarz pod tytułem Kuluszko. I zostawcie lajeczka. Suba też możecie. Jej!
Wow. Pełen entuzjazm. Jej. Hurra. Syn.
To jest...
I wychodzisz z kibla, stary się kąpie. Weź wyjdź.
Nie ty, stary.
Zawstydziłeś ojca. Opa, o, ale mu psycha siadła. Parkinsona dostał. Na stare lata to normalne. Dobrze, że nie masz Alzheimera.
Zaproś kogoś szczególnego. Uwaga. Przeczytam wam historię miłosną. Przez większą część dnia Nikel zbierał się na odwagę, by zaprosić obiekt swych westchnień na imprezę. Szczęśliwie nikt nie zdążył go uprzedzić i propozycja spotkała się z pozytywnym przyjęciem. Nikel przez cały czas nieśmiało zerkał na swoją sympatię, zarówno będąc obok stołu z ciasteczkami, jak i podpierając ścianę i przesiadując w innych miejscach oddalonych od środka sali. Rozmowy toczyły się o lekcjach, zajęciach sportowych, a nawet o pogodzie, która z niewyjaśnionych przyczyn zachowywała się ostatnio dość dziwnie. Kiedy impreza dobiegła końca, Nikel był cały w skowronkach.
Dziękuję za uwagę.
Robota.
Idziemy do robotaju, idziemy do robotaju.
Uzupełnianie zapasów w laboratorium kończy się zapasem, musisz zebrać więcej okazów, aby laboratorium mogło kontynuować badania. Miej oczy szeroko otwarte, tylko nie zapominaj o mruganiu. Bądź górnikiem. Ogrodnik, górnik, naukowiec, wszystko w jednym. Tylko ojciec do dupy. To się super, syn do dupy. Pac, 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 pac.
Weź te dwa zostaw, niech on kopie i dwa w poszukiwaniu skarbu.
Czemu na mnie krzyczysz? Psycha mu siadła. Totalnie.
O, a to wygląda na jakąś lepszą tą.
No, ale takie profitowe dość.
Alabaster znalazł.
Jest to coś warte w ogóle?
Ej, to się cały czas spawni.
Gówno jest warte. No to on wygląda jak wrak człowieka.
No.
Totalny wrak. Brudny, zażygany, zaszczany, głodny. Nic, nic, kompletnie nic nie zrobiliśmy.
No, a jak wysyłają do roboty?
Nic. Jeszcze urlop za to dostaliśmy. Nic nie zrobiłeś, kopałeś w ziemi, wyrwałeś 4 butelki
Dobra, to na urlop.
i 5 dych masz. Na zachętę. Brak człowieka. O, oni sobie żarcie razem robią. O, ale słodka rodzinka. Dobra, no to ty ogólnie coś zjesz i pójdziesz ten. Pójdziesz do baru. Trzeba znajomych poznać nowych.
To ogólnie chciałam synowi trochę pokój odpicować. Bo załóżmy, że se miał jakąś tam dorywczą robotę i se zarobił. Ale dalej będzie miał to łóżko. Jakiś taki stoliczek piękny. Kotwicę. I jakieś spółki coś. Bo wiecie, będzie miał babę, nie? To chyba musi sobie tę babę przyprowadzić do domu raz na jakiś czas, jak starego nie będzie. To se walnął takie piękne ościan. Jak to się stało? <laughs> Pa, ja nie mogę nigdzie się postawić.
Czemu nie?
Dobra, nie, to nie. Skoro nie mogę, to nie postawię, no. Dobra, nie, to nie, to dostałeś tylko stolik i obrazki.
Stary, weź się szybciej wyśpij, bo trzeba iść do baru, trzeba pić, rozumiesz to? Patus. Anna Gracz.
Dawaj, zabawne powitanie, że niby wiesz.
Siema, byku, przecież...
Ty to jest baba, to weź tak do niej zarywaj, może wtedy więcej ci powie.
Baba.
O kurde, co tu się dzieje?
Dobra.
Teraz wiem, czemu pisał.
Dobra, wygrał.
Weź tam, podrywaj ją, bo wtedy szybciej leci ten, przyjaźń. Potem z nią zerwiesz tak.
<laughs> Dobra.
Nieprzystępna, dobra, to nic nie zrobimy z nią.
O, zgniła kanapka. Dzięki. Najlepsze, co mnie spotkało na tej służbie. To była ta?
Ta, nie, ta, Elżbieta.
Czy ta? Ty to ma wytrzeszcz.
Dobra, tam kij z tym.
Ale jesteś, kurczę, brzydka.
One eternity later.
O!
O, ale kombo dostał.
Ten jaki wrak człowieka idzie.
Elżbieta wręczyła Simowi o imieniu Alfred oryginalny prezent, dołączając wyrazy oddania. Nigdy cię nie opuszczę. Zawsze możesz liczyć na moją miłość, która rośnie z każdym dniem. Alfred może znaleźć prezent w swoim wyposażeniu.
Tak, nie będziesz nikim więcej. Daj to akta.
Few moments later.
Alfred z zaciśniętymi zębami pomyślał, dobra, to dla sprawy. I pocałował Simkę o imieniu Elżbieta.
No nie wiem, co tu się dzieje. Alfred się baby poprzewracało. Jeszcze jakieś odczucie zdobył. Alfred, co się z tobą dzieje? Co to ma akta zdobyć? Tragedia, tragedia.
Potem ją zdradzimy przy niej.
Okej.
3 days later.
Tak jak ja żem se myślała.
Jeszcze trzy. Jeszcze trzy kobiety trzeba znaleźć.
No, krótko mówiąc.
Oszalałaś chyba. O, coś aż mi się niedobrze zrobiło. Że to jest zbyt dziewczyny.
Mikrofilm na podczerwień jakiś mamy.
Dzięki. Dzięki, Maciek.
12 seconds later.
Mamy. Mamy to.
Wiesz, co teraz robimy?
Zrywamy?
Aha. <laughs> I teraz zerwij. Nienawidzę cię. Tak naprawdę cię tylko wykorzystałam.
Dawaj kartę dostępu.
Dobra, może to zły pomysł, ale chyba możesz mi pomóc w rozwiązaniu tej sytuacji. Weź tę kartę dostępu, otworzysz dzięki niej wszystkie drzwi w sekretnym laboratorium. Tylko uważaj, od zamknięcia drzwi nikt tam nie wchodził. Dobra, ogólnie to tak. Mamy tą kartę dostępu, ogarnęliśmy ją sobie. Było mega dużo, dużo starania się, żeby dostać się tak jakby na niższe piętro. Możemy wam teraz pokazać, co jest tak jakby na piętrze poniżej, ale nie ma tam zbytnio nic ciekawego, bo było to tak jakby tylko i wyłącznie przejście do następnego piętra.
No bo ogólnie stwierdziliśmy, że mandurujemy po prostu takie chodzenie, jak na przykład, nie wiem, iść nabij relację z naukowcem po to, żeby on dał wam do wykrywania, a potem iść pogadaj w sklepie z bibolotami, z typiarą, żeby ona wam sprzedała kombinezon. No takie nic ciekawego nie było, więc po prostu to wycięliśmy i jakby jesteśmy tu już, gdzie jesteśmy i przejdziemy konkretnie, co się znajduje w laboratorium. Tak wygląda pierwsze piętro. W pierwszym piętrze tutaj nic nie mieliśmy tak szczerze do roboty, oprócz jednego tutaj przeskanowania komputerka, bo jeszcze do wyboru jeden trzeba było przeskanować. I w momencie, kiedy otworzyliśmy laboratorium, ten tutaj dym, pył, który jest ogólnie trujący, wydał się Na całe miasto i ludzie ogólnie są wykrętami 24/7.
Tak, jest ich coraz więcej. A nam do domu wbiła FBI i żałujemy troszeczkę, że tego momentu nie zdołaliśmy nagrać, bo ci ludzie, co tak jakby wbili do naszego domu, wpieprzyli nam zatrute żarcie, zainfekowane żarcie i musieli zabrać nam lodówkę niestety.
No, była taka sytuacja, weszło nam czterech wykrętów do domu. Tym oczywiście nas truje, zabija, w sensie odurza, stajemy się my sami wykrętami. My sami stajemy się wykrętami w tamtej chwili.
I po to sobie ogarnęliśmy właśnie ten strój, filtr od naukowca pozyskaliśmy, a sam strój kupiliśmy w sklepie z bibelotami.
No tak. Tak wygląda to pierwsze piętro. No to sobie zakładamy strój. Tak wygląda nasz piękny naukowiec w stroju. Nie jest tego zbytnio zadowolony. Dobra, jak widzicie, ten dym nas tutaj nie obija, więc schodzimy tutaj na drugie piętro, w którym, uwaga, znajduje się...
Jeszcze niżej, dwa piętra niżej, no.
A, trochę zaspoilerowałem, znajduje się dokładnie nic. No, tu już mamy.
Tu już jest ciekawie, nie? Tu już coś się dzieje.
I tutaj nie wchodziliśmy. Tutaj w tym momencie przestaliśmy, tutaj już więcej nie robiliśmy. Więc to ogólnie tu będzie ciekawie. Są jakieś takie rośliny dziwne, możemy obejrzeć. To jest stół badawczy. Coś...
Ale nie możemy z niego chyba korzystać. Dobra, czyli tam na końcu masz takie krzesełka i takie... Tam masz komputer chyba? <laughs> Kurde.
Okej, czyli prawdopodobnie wrócimy jeszcze tutaj, bo będzie wtedy trzeba tutaj schakować to.
To jest tylko krytykuj pracę. Dobra, postarajmy się wejść tam dalej.
Aha, czyli... O, dobra, używamy karty dostępu.
Oj, trochę jest brzydkie dźwięki.
O kur...
O, okej.
<laughs>
Dobra, okej. Chyba to jest ta matka, o której mówiły te wykręty. Spróbuj się porozumieć.
Tak, to na pewno jest ta matka. Spróbuj się porozumieć. Spróbujmy z nią pogadać. Mam nadzieję, że...
Oby nas nie wpieprzył, miejmy nadzieję.
No właśnie też mam taką nadzieję. No, masz piękny ryj. No. Ej, może damy radę z nią nabić relację i będzie to nasza żona.
Taką żonę to nawet ja bym chciała.
Tak się zmienia dziewczyna po małżeństwie.
Aha, ona jest nabuzowana. To wcale nie ten. Mi się wydaje, że pogadajmy z nią jeszcze dwa razy, bo trochę nam zjechało, zobacz.
A, i z nią po prostu trzeba gadać, żeby ona się szchillowała, tak?
No trochę je zjechało. Zjeżdżaj.
Dobra, dobra.
Aha. Czy my teraz walczymy z matką rozmową? Ale w te Simsy. Takie uprzejme. Ja mam wrażenie, że jakiś rage spada czy coś.
Ta, mi się też zdaje, że to jest jakiegoś typu rage.
O, nawet ją mamy, tutaj matka. Ta osoba nie jest ani przyjacielem, ani wrogiem.
Wszyscy...
To całkiem przeciętna znajomość. Dobra, czyli zaczyna nas chyba lubić.
Dobra, Zabawne jest to, że wojskowi ci naukowcy wszyscy to zamykają, kminią, o co to w ogóle chodzi z tym laboratorium i tak dalej, a wystarczyło zejść z nim po prostu pogadać, totalnie, chillera, utopia.
Nabijemy troszeczkę lepsze relacje.
Może dostaniemy owoc matki.
Ale... Okej, polepszają się te relacje, polepszają się. Ale co naszemu simowi się dzieje?
Czuję się nieswojo, chcę sikać i chcę jeść. O, mamy teraz tutaj coś zrobić, zobacz, to na czerwono jest. Poprosimy o owoc.
A mamy to skupisko?
No to się zrobi, mamy ten. Ej, to miała ta w sklepie z bibelatami ten owoc.
Tak, dokładnie. Dobra, to lecimy szybko, eksperymentujemy, tak?
Może wiesz, staniemy się jedynymi naukowcami, którzy mają szczepionkę na to.
Pitos. O Jezu, kasy będziemy mieli. Ja cię chycę. Badaj to, badaj to, badaj. Zsikał się pod siebie.
Dobra, będziemy testowali.
Tu.
Poproś o prezenty.
I o co prosimy?
O bogactwa.
Ale kręci śmigło.
O kurwa.
Ty, Pitos nam daje. Ty.
Dobra, weź się z nią zaprzyjaźnij, bo to będzie nasza maszynka do pieniędzy.
Próbuj z nią gadać.
Ej, próbuj się porozumieć dalej.
<laughs> Mamy ją w przyjaciołach. Dobrzy przyjaciele. Potrzebujemy sojuszników, żeby ją pokonać. Spróbujemy też użyć szczepionki, mi się zdaje.
Tak, będziemy używali szczepionki na tych właśnie wykrętów.
O.
Udało ci się odkryć źródło infekcji zagrażającej Strangervile. To ogromna roślina matka ukryta głęboko w czeluściach laboratorium. Jedynym sposobem na powrót do normalności jest pokonanie tej niecnej istoty. Znajdź lekarstwo na infekcję i przygotuj zespół, który podejmie się walki z rośliną matką.
Nie jesteś wykrętem?
Nie jest wykrętem. Tu masz.
No, dobra, mamy wykręta. Ale no ją wylał.
She call me Mr. Bombastic, send me.
Zdaje się, że szczepionka wywołała jakąś reakcję, ale nie do końca zwalczyła infekcję. Przetestuj ją na innych opętanych simach, aby sprawdzić, jak działa. Dobra. Czy mamy jeszcze tą szczepionkę? O, nie wydaje mi się, gdzie ona jest. Nie wiem, zobaczymy. Nikel ściąga kilka odpowiedzi, ale gdy dostaje swój test z powrotem, okazuje się, że ten drugi uczeń też nie miał o niczym pojęcia. Nikiel nie został przyłapany, ale i tak zawalił test. Dzięki za nic, dzieciaku.
Oblana. Mamy. Dobra, ostatni test szczepionki.
Eureka! Wygląda na to, że szczepionka zwalczyła infekcję. Wróć do sekretnego laboratorium, aby stworzyć szczepionkę na infekcję, korzystając z analizatora chemicznego.
Dobra, lecimy. Taki speedrun robimy.
Walczymy z covidem. Simsowym covidem. Walczymy z Simsowym covidem.
Dobra, tworzymy szczepionkę. Nie wiem, ile tej szczepionki będzie trzeba, to zrobimy 3 na zapas. Od 1 do 3 sojuszników, tak?
Musimy najpierw ogarnąć naszego Sima, wracając do domu. I do domu zaprosimy Maćka oraz pana naukowca Bogusław Ząb. Dobra.
I jego. Musimy. Dobra, jesteśmy już na chacie.
Musisz lodówkę kupić.
Ha, rzeczywiście.
Mówiliśmy, że FBI nam wzięło lodówkę, a wy pewnie nie wierzyliście.
Dobra, czyli jeszcze nie musimy iść do pracy.
Traktuj mnie poważnie. Jestem już w takim wieku, że mogę chodzić gdzie chcę i robić co chcę. Czy możesz zacząć mnie traktować jak osobę dorosłą?
Spoko, ale się wyprowadź. Pokaż, że jesteś dorosły. Zacznij się zarabiać, coś.
Bez kitu.
Nie wiem.
Trzymaj.
No bo syn go zwyzywał.
Skrzywdzony. Poczucie zranienia przez kogoś w pobliżu. Być może czas wyleczy ranę, ale na razie Alfred jeszcze cierpi. Oj, biedny.
Ale na walkę z matką to w następnym odcineczku się widzimy wtedy.
Naura!
Naura.